Witajcie moi drodzy, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na dwanaście znaków zodiaku na kolejny tydzień. O, korzystając z takiej możliwości, że jest to właśnie przed walentynkami, chcę wam złożyć szczęścia, pomyślności, dużo miłości, wspaniałych, niezapomnianych walentynek. Dla wszystkich życzę. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to w waszych związkach wiele z was będzie sobie chciało jeszcze dać właśnie szansę osobom, którym się właśnie w związku nie układało, więc nie wahajcie się, warto podjąć ten now, now, nowy początek, wszystko od nowa. Warto, yy, warto pójść, warto, yy, dlatego że w waszych związku się poukłada. No i też osoby samotne, które, które będą miały ofertę nowego związku, yy, więc też warto spróbować, bo naprawdę wszystko się poukłada. Jeśli chodzi o zdrowie, to możesz właśnie dostać niekoniecznie fajną wiadomość, będziesz musiał działać, żeby pokonać problemy zdrowotne. W pracy będzie ci pomagał przełożony, będziesz mógł liczyć na jakiegoś właśnie mężczyznę. Być może jest to dyrektor, być może jest to ojciec, brat, mężczyzna, cesarz z klasą, z pozycją, który będzie ci pomagał. A kartą tygodnia jest czwórka pucharów, więc będziesz taki trochę w tym tygodniu zawstydzony przez jakąś sytuację. No nie będziesz koniecznie chciał w czymś tkwić, właśnie być w czymś. No i będziesz musiał właśnie szybko działać, żeby to zmienić. Byk. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to widzę, że dostaniesz dobrą wiadomość. Będziesz musiał szybko działać, ale też w waszych sypialniach będzie bardzo ciepło w tym tygodniu. W zdrowiu, no na pewno, na pewno jest czas, który musisz poświęcić swoim sprawom zdrowotnym. Co za dużo, to niezdrowo. Karty ci nakazują właśnie, żebyś zostawił jakieś używki, które mogą ci zaszkodzić właśnie na zdrowiu. Jeśli chodzi o pracę, to widzę bardzo intensywny tydzień, dużo pracy, natłok pracy, a kartą tygodnia jest Paź Pentakli. Więc na pewno też możesz dostać jakąś propozycję, niekoniecznie ona będzie dla Ciebie mogła być kusząca, ale warto w to pójść, dlatego że z tego może być coś właśnie dobrego, sensownego. Panna. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno ten tydzień będzie bardzo dojrzały. Będziecie wiedzieli, czego chcecie od związku i na pewno będzie duża pomoc. Także, obo-, także będziecie się wspierać, będziecie, będziecie wypełniać yy, między sobą jakieś wasze obowiązki. Jeśli chodzi o zdrowie, to przed wami jest nowy początek, nowy jakiś etap, który musicie zaliczyć, żeby pokonać właśnie problem zdrowotny. W pracy, no widzę dużo pracy, natłok, no i też może być jakaś kobieta, która jest władna, żądna, która może w jakiś sposób ten spokój tej pracy po prostu zakłócać. A kartą tygodnia jest As Pentakli, więc przychód dużych pieniędzy z niewiadomego źródła, spadek, wygrana. Ja bym zasugerowała, żeby panna w tym tygodniu pograła w gry jakieś liczbowe, bo jest szansa na dużą wygraną. To by było na tyle, jeśli chodzi o żywioł ziemi. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będzie to bardzo ciepły tydzień. Będziecie otoczeni miłością, yy, zrozumieniem, rodziną. Będzie bardzo sympatycznie. No jeśli chodzi o, o zdrowie, to na pewno yy, będzie czas yy, do rekonwalescencji, do pokonania jakiegoś problemu zdrowotnego, ale ten problem już nie będzie taki duży, także na pewno jest szansa, że wyjdziesz, pokonasz problemy zdrowotne w pracy. Yy, będziesz musiał zawalczyć o swoje sprawy. Nie wolno ci yy, po prostu słuchać kogoś, tylko musisz sam decydować i dążyć do tego, bo niekoniecznie ludzie dookoła chcą, żebyś osiągnął swój cel. Także dbaj o swoje sprawy zawodowe. A kartą tygodnia jest dwójka pentakli, więc na pewno czekają Was jakieś spotkania, ale też jakiś sympatyczny prezent. Ktoś Was może właśnie zaskoczyć sympatycznym prezentem. Bliźnięta. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, nie będzie to za dobry tydzień. Będą jakieś chore sytuacje w związkach, w życiu uczuciowym, ale to wszystko się uzdrowi. Wszystkie sprawy się powyjaśniają. Jeśli chodzi o zdrowie, to uważaj w tym tygodniu na żołądek, na, na nerwice, na jakieś takie przejścia. Nie będą one duże, bo ty dasz radę, pokonasz, ale coś tam może ci dolegać. W pracy niekoniecznie fajny czas, wiele w pracy spraw może się właśnie zakończyć. No i też karty nakazują, żebyś milczał, żebyś nie opowiadał o sobie, bo może być coś wykorzystane przeciwko tobie. A kartą tygodnia jest siódemka mieczy, więc będziesz się czegoś bał, obawiał, ale strach przeszkadza, a nie pomaga w pokonywaniu problemów. Więc zastanów się i po prostu pomału działaj. Waga. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Wiele wag, przed wami jest nowy początek w uczuciach, w związku. Być może właśnie u par, w których się nie układało, to dacie sobie szansę. Będziecie się zastanawiać, czy warto dać sobie tą szansę. Więc jak najbardziej tak. No i osoby samotne jak najbardziej tak powinny wejść w nową znajomość, w nową relację, bo wszystko się poukłada. W zdrowiu pokonanie wszelkich problemów zdrowotnych. Yy, jeśli chodzi o pracę, to tu jest pomoc. Wiele z Was może w tym tygodniu awansować. No i będziecie mieli też pomoc u osób właśnie przełożonych. A kartą tygodnia jest sąd. Więc jeśli jakieś sprawy sądowe będziecie mieli, to te sprawy sądowe wszystkie będą pomyślnie po waszej myśli przeprowadzone, ale też uważajcie na jakieś oceny ludzkie, na złe języki. To by było na tyle, jeśli chodzi o żywioł powietrza.
Żywioł ognia baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to ten tydzień będzie bardzo sprecyzowany. Będziesz wiedział, czego chcesz. Wszystko u Was w związku będzie się układać. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno pokonacie problemy zdrowotne i będziecie bardzo szczęśliwi. Jeśli chodzi o pracę, to też pomoc, wsparcie u osoby przełożonej, ale też wiele z Was może w tym tygodniu awansować. A kartą tygodnia jest świat. To przed Wami są nowe możliwości. Yy, okno na świat stoi dla Was otworem. Bardzo piękne karty. No i widzę też, że czas walentynek, co niektóre barany będą miały właśnie przepiękny. Lew. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to u lwa jest nowy początek, dobra wiadomość, jakiś szczęśliwy splot okoliczności w waszym życiu uczuciowym was czeka. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno dopadną was jakieś stany depresyjne, jakieś takie problemy, ale też uważaj na początek nowej choroby. Nie zaniedbaj tego, bo może z tego być coś poważniejszego. W pracy natłok pracy, dużo pracy. A kartą tygodnia jest ósemka pucharów, więc karty też ci nakazują, żebyś zakończył coś dla własnego dobra. Strzelec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno czeka cię jakaś poważna rozmowa, która może e, zakończyć relację, która może po prostu coś w waszych relacjach wyjaśnić. Kartą, e, jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno problemy, które były u was zdrowotne, one zaczną się układać i na pewno się bardzo szybko skończą. W pracy pomoc, przewodnictwo, ale też dodatkowe fajne pieniążki się pojawią. A kartą tygodnia jest walet mieczy, więc e, szybkie działanie, zmiana pracy e, i jakiś awans was czeka w tym tygodniu. To by było na tyle, jeśli chodzi o żywioł ognia.
Żywioł wody, rak. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będzie to piękny tydzień z wyznaniami u niektórych miłości, no i też planami małżeństwa, więc w uczuciach waszych będzie szczerze i będzie prawdziwie, będzie bardzo fajnie się układać. W zdrowiu, co stoi w miejscu, to się cofa. Jeśli masz problem zdrowotny, to po prostu nie zaniedbuj go, dlatego że możesz sobie pogorszyć. W pracy spotkanie, podpisanie jakiejś dobrej umowy, no i taki bardzo fajny czas w pracy. A kartą tygodnia jest trójka mieczy, to co niektórzy mogą dostać jakiś telegram, jakąś niedobrą wiadomość. Skorpion. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz walczył z uczuciami. Nie będziesz wiedział, na czym stoisz, ale wiele z Was też gdzieś wyruszy do ukochanej, do ukochanego. Jeśli chodzi o pracę, o, przepraszam, jeśli chodzi o zdrowie, to też nie zaniedbuj jakich swoich spraw zdrowotnych. Co stoi w miejscu, to się cofa. Jeśli coś się dzieje, to po prostu yy, zasięgaj porady u lekarza, działaj, a pokonasz problem. W pracy yy, podpisanie dobrej umowy, yy, będziesz bardzo dobrze oceniany, a kartą tygodnia jest ósemka pentakli, więc zaczniesz coś od początku i to, co zaczniesz, na pewno się będzie opłacać. Ryby. Uczucie, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele z Was może y, pojechać do osoby bliskiej Waszemu sercu, albo ktoś odwiedzi bliski Waszemu sercu Was. Ale w niektórych wypadkach też możecie mieć właśnie jakieś ukryte romanse, jakieś ukryte spotkania i na pewno na, na spotkaniach walentynkowych będzie bardzo, bardzo sympatycznie i ciepło.
Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę tu fachową pomoc, dobre, dobre wsparcie właśnie u osoby kompetentnej. W pracy będziesz musiał zawalczyć o swoje sprawy. Nie możesz zaniedbywać. A kartą tygodnia jest czwórka pucharów. Więc no, może Cię czekać troszeczkę zawstydzenie. Uważaj, żeby ktoś Ciebie nie złapał na gorącym uczynku. Moi drodzy, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu. Żegnam się z Wami serdecznie. No i oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek. No i oczywiście przepraszam Was za mojego kotka, który tutaj nam właśnie rozrabia i przeszkadza. Do usłyszenia.